Cześć wszystkim, z tej strony ja, Santik. I chciałbym opowiedzieć o zazdrości. Czekajcie, tylko zamknę drzwi. Chciałem powiedzieć o zazdrości, co to jest zazdrość, jak nie być zazdrosnym i czy ja jestem zazdrosny. Musiałem napisać. Dobra, ale kartkę odkładamy na bok. No. I pogadamy nie o zazdrości takiej, której na przykład zazdrościmy komuś ubrań, przyjaciół czy coś. Tylko zajmiemy się tematyką dzisiaj związku. Więc co? Zapraszam do oglądania.
All my friends are heathens, take it slow. Wait for them to ask you who you know.
Dobra, pierwsze pytanie. Co to jest zazdrość? Zazdrość to, ja moimi słowami powiem, zazdrość to, jak to powiedzieć, boicie się stracić drugą osobę. Jak ktoś na przykład, twój partner, partnerka wychodzi sobie z <clears throat> płcią przeciwną, to wy się automatycznie boicie i macie taką zazdrość. Ja nie znam takiego człowieka, który był zazdrosny tako. Jestem zazdrosny, bo tako, bo naprawdę nie ma takiego człowieka, który jest zazdrosny i zazdrość to jest, że boisz się, że stracisz drugą osobę, swoją najważniejszą w życiu, na przykład partnerkę czy tam partnera. I, i to jest właśnie zazdrość. I można to dużo to opowiadać o zazdrości, a ja tak w skrócie, żeby was nie przynudzać, no czyli boicie się, że stracicie, że ktoś będzie lepszy, że to... Bo jak niektórzy byli zdradzani i byli ranieni przez płcię przeciwną, to wiadomo, bo są dwa typy osób. Pierwsza, który ma wywalone w ogóle, a druga to jest taką, że się naprawdę boi, że tak. Pierwsza, czyli że wywalone, czyli po prostu ma wywalone, że czy wychodzi tam z kolegami, czy z koleżankami u płci przeciwnej. A druga strona, czyli bardziej się przejmująca, czyli jak była bardzo zraniona, bardzo zdradzana, to się bardzo boi. Boi się tego, że, że ta osoba już nie będzie czuć do niego, że zdradzi i siedzi mu to w głowie. Ja niestety jestem <clears throat> w tej drugiej, czyli bardziej się ten, no nieraz byłem zdradzany, <laughs> nieraz byłem raniony i Jesteś w tej grupie i co można dalej powiedzieć? Idziemy do następnego. Jak nie być zazdrosnym? Jak nie być zazdrosnym, to jest naprawdę trudna tematyka do omówienia. Bo nie być zazdrosnym to naprawdę trzeba poświęceń swojego czasu, żeby druga osoba nie pokazywała, bo niektórzy są tak, że lubią pokazywać zazdrość, a niektórzy wkrywają to sobie i mogą tracić część siebie. Jak ktoś był bardziej raniony i zdradzany, to traci część siebie, jak jest zazdrosny. Uwierzcie mi, że tak jest, bo na własnej skórze nie, że straciłem coś u siebie, tylko jest takie, bo nieraz opinię czytałem, nieraz widziałem, jak ktoś jest zazdrosny i tracił, bo można stracić. Jak można nie być zazdrosnym, to trudno, to naprawdę trzeba się naprawdę skupić. Nie, że mieć wywalone, tylko po prostu powiedzieć wam tak, że jak to powiedzieć, własnymi takimi słowami, że po prostu jak, żeby się cieszyć tą osobą, że ma przynajmniej jakiś kontakt z płci przeciwnej. Wiem, że to bardzo trudne. Ja też to ledwo wytrzymuję. Naprawdę ledwo wytrzymuję to. Ale naprawdę uwierzcie mi, że obie strony będą zadowolone. Że ta pierwsza, którą wy pokazujecie, że jesteście zazdrośni. Znaczy, że jesteście, ale to bardziej sobie ten, że mówicie, to tylko kolega, nie martw, nie martw się ona na pewno. Musicie pokazać, że jesteście wierni tej osobie. Zależy której, bo niektórzy są tacy, że oni tylko patrzą, czy jest wierny, jak już jest, no to od razu ciechają. A jak trafi się, to naprawdę pokazać, że wierny i zobaczy, czy druga osoba jest wierna. Jak jest wierna, to znaczy, że nie zdradzi, bo mogła nie raz, nie dwa zdradzić, a jeszcze jest z tobą. Czyli moja rada jest taka, żeby ciesz się tą osobą, że ma jakiś znajom... Co mi spada? Ciesz się, że ma zna... Przepraszam. Żeby cieszyć się, że ma znajomych płci przeciwnej, bo naprawdę to też człowiek potrzebuje też pogadać płci przeciwnej, ale na przykład nie z dziewczyną, tylko na przykład z, albo z chłopakiem, tylko z dziew-, dziewczyn koleżankami lub y, z kolegami. Ja to tak odbieram, ale uwierzcie mi, naprawdę ciężko jest. Ale druga strona przynajmniej widzi, że nie zachowuje się psychopata, bo naprawdę niektórzy ludzie jak się zachowują. Od razu przepraszam, coś mi się z wideem stało, coś mnie zatrzymało i mu Trzeba tak nagrywać jeszcze, że podwójne, więc przepraszam za cięcie. A wracając, że słyszałem, widziałem, jak osoby robią, jak są naprawdę zbyt zazdrosne. Czyli na przykład zabraniają kontakt, z wychodzeniem z domu. Nie mówię, nie mówiąc to, że z własnego doświadczenia, tylko mówię, jak ja słyszałem, jak ten, bo za niedługo będą mi pisać w komentarzach, jak to, że to na własne doświadczenie. Nie, ja tylko mówię, jak sobie, sobie, pora- sobie poradzić z zazdrością, czyli tak jak mówiłem, powiedzieć sobie, że ten, zaakceptować to, że ma znajomych, że i zobaczyć, czy jest wierność. Jak jest wierność u partnerce, partnerki, to od razu widać, że cię nie zdradzi, nie zrani z innym i możecie się nie bać i ja jestem tego pewny, bo ja mam dziewczynę, która jest wierna mi i ten. I ja wierzę, że mnie nie zdradzi, nie zrani mnie z innym. Jest, no, ale do trzeciego. Czy ja jestem zazdrosny? Powiem wam w kilku zdaniach, no można powiedzieć, że tak, jestem zazdrosny, jak piszą na przykład jacyś typi, typ, no typy do mojej dziewczyny, to wiadomo, ja może jestem zazdrość, że komplementują je, że to, a ja wiadomo, bo byłem nieraz zdradzany, nieraz raniony i, i też ka- nie, nie każdy mnie tam rozumie, czy że ja jestem też zazdrosny, bo ja nieraz tak byłem i też kiedyś miałem pewność, że nie, pewnie nie, a tu ten. Ale później się dowiedziałem, że ona jest mi naprawdę wierna i mi tego nie zrobi. Bo ja tego wiem, bo zazdrość, znaczy nie zazdrość, tylko zdrada, to też jest ból. A jak ktoś ma jeszcze słabą psychikę, to ja nie wiem, czy on da radę. Tyle mam do powiedzenia i powiem wam tyle. Dzięki za oglądanie. Subujcie mój kanał, trzysta jest, wbijamy do pięciuset subów. Jak będziecie jakąś tematykę chcieli, żebym porozmawiał z wami szczerze, no to tam komentarzek. Nie wiem, dajmy dwadzieścia łapeczek w górę i kolejny odcinek, bo to będzie seria ten, że pogadanki o lub coś tam, coś tam się wymyśla, bo historia o zdradzie czy coś, nie wiem, coś takiego podobnego. A was dziękuję, do usłyszenia, tu masz subiczka, możesz subować. Do usłyszenia w następnym odcinku. Siemka!